Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zma głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Z wami jest weselej, ruszymy razem wieje, a dźwięk idą droga, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Kapturek, tak ją nazywa świat. Czerwony kapturek, w szumerach gwiżdże wiatr. Czerwony kapturek, szeleszcząc szepce liść. Czerwony kapturek, i ty ją spotkasz dziś. Czerwony kapturek, tak ją nazywa świat. Czerwony kapturek, w szumerach gwiżdże wiatr. Czerwony kapturek, szeleszcząc szepce liść. Czerwony kapturek, i ty ją spotkasz dziś.
Mam na imię Marcelin. Boję się złego wilka, niosę koszyk dla chorej babci, co ma katar, bo chodzi bez kapci. Jestem mądra niebywale i odważna jak lew. Umiem celować skarpetki i naprawić zatkany zlew.
Wesoło, motylki latają wokoło.
W tej bajce jest spokojnie i miło. Oby się widzisz koniecznie miło. Nie mam czasu, idę do babci.
Witaj, piękna dziewczynko, słodka czerwona malinko. Proszę, naucz nas jakiejś zabawy lub napijej się z nami zbożowej kawy.
Nie mam czasu, idę do babci.
A może znasz jakieś opowieści o bardzo śmiesznej treści? Lubimy śmiech i żarty, dobry dowcip złota warty.
Mamy wesoły taniec, w tym lesie brakuje lata. Zatkajcie tu. Nie mam czasu, idę do babci.
Postój przez chwilę, z nami proszę, miejmy
Brawo.
Dobrze, idź zatem tą leśną nóżką i nie zbacaj z niej swoją nóżką. To jeszcze wędrówka daleka, a babcia na lekarstwa czeka. A czy pamiętasz, kochana, co mówiła mama, żeby uważać na wilka, co zęby ma ostre jak szpilki? Miej dookoła oczy, bo wilk bardzo cicho plocy, ale już cię straszyć przestaniemy, na pożegnanie taniec pokażemy.
Then the creepy, crawly spider climbed up the spout again. Creepy, crawly spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. Then the creepy, crawly spider climbed up the spout again. The creepy, crawly spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. Then the creepy, crawly spider climbed up the spout again. Creepy, crawly spider. Creepy, crawly spider. Creepy, crawly spider. Creepy, crawly spider.
Jestem wilk zły, że szczerzy mam swe ostre kły. W każdej bajce taka moja rola, że robią ze mnie strasznego potwora.
Przepraszam. Kto tak się na nas patrzy? Kto ma ostre zęby w paszczy? Kto po nocy w Wyje, kto pazury wbije w szyję, to wilk, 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 straszny wilk, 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 to wilk, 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 straszny wilk. Futrzana bestia, podły zwierz, ty się go lepiej, kochanie, strzeż, ty lepiej się kochanie strzeż. Wczoraj spana cicha, dziś marszczy się z żarówki, a bliży temu diabłu Zośkę, co przez nas biegła na oślep. To wilk, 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 straszny wilk, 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 to wilk, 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 straszny wilk. Futrzana bestia, podły zwierz, ty się go lepiej, kochanie, strzeż, ty lepiej się, kochanie, strzeż. Przed miesiącem grupę tworzą, przeoddywał rykiem aż po morąg. Nikt wilkowi nie podskoczy, strach mu nawet spojrzeć w oczy. To wilk, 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 straszny wilk, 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 to wilk, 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 straszny wilk. Futrzana bestia, podły zwierz, ty się go lepiej, kochanie, strzeż, ty lepiej się, kochanie, strzeż. To wilk, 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 straszny wilk, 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 to wilk, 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 straszny wilk.
Co to za miłe dźwięki mnie zbudziły i taki dziewczęcy głosik miły. Co to za bzdury motyle o mnie opowiadały? Czy chcą, żeby wszyscy mnie się bali?
Przecież to straszne brednie, że na widok dziewczynki ślina mi cieknie. Ja od roku mięsa nie tykam, tylko same owoce łykam.
Czy te wilki kłamią, że lubią witaminki, chociaż mają takie szczere i przyjazne minki, nie wyglądają wcale niebezpiecznie? Czy muszę od nich uciekać koniecznie?
Czerwony Kapturku, brakuje nam przyjaciela, a jak ktoś nas zobaczy, to ze strachu oczy przeciera. My ci krzywdy nie zrobimy, jesteśmy wege i tym się szczycimy.
Podzielę się wami tym, co w koszyku niosę, i do babci chętnie was zaproszę.
Ale meda, superowo, fajnie, że nam ufasz, choć słyszałaś to i owo.
Wilnusiu miła, kogoś ty tu sprowadziła. Wilk to postrach lasu, uciekajmy, nie ma czasu.
Babu Jago, moja ukochana, ja też byłam o tym przekonana, a i to wszystko kłamstwo idiotki. Spójrz na wilczek, jaki słodki.
Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Nie straszny mu jest niedźwiedź zły, nie straszne mu są wilcze kły. Przez lasy, przez dąbrowy wędruje gajowy. Na trąbce w lesie gra i gra, a echo niesie tra-ra-ra. Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni.
Poddaj się, okrutny wilku, łap za ogon, bo cię złapię za ogon ból. Czemu jeszcze stoisz? Co tym razem zbroisz? Czemu nie uciekasz? Czy na manto czekasz?
Spokojnie, też się wcześniej lękałam, póki z dobrej strony wilka nie poznałam. Właśnie mija prawie zepsute schody i przyniósł ze studni wody ja ochłody.
Ale chęsa, to Jerzy, dziś jeden dział, psiki to jest leży.
Może nawet w memory zagramy i
Puzzle wspólnie poukładamy, ale wszystko się dobrze składa, bo smutna bajka w dobrą się układa. Zakończenie historii trochę inne było.
Ej, oby we mnie nie strzelaj.
A tu złego nie zdarzyło, przecież na świecie więcej jest i smutku, i złości.
O rety, rety, co tu się dzieje? Wszędzie są wróżki i czarodzieje. To nie do wiary, jak chyba śnie. Wszystko, co zechce, to spełnia się. No bo my lubimy bajki wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. Abracadabra, jedno zaklęcie, oto księżniczka tańcuje z księciem. Wróżka Kopciuszka stroi na bal, tylko macochy trochę mi żal. No bo my lubimy bajki wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. Abracadabra, hokus marokus, w czarach jest siła i mnóstwo pokus. Dla czarodzieja przestroga tak, aby nie zbudził śpiącego zła. No bo my lubimy bajki wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się. No bo my lubimy bajki wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się.
Wystąpili czerwone kapturki, machają do dziadków wszystkie czerwone kapturki. Wielkie brawa dla motyli. Piękne brawa dla babci. Czuję się już bezpiecznie z takimi gajowymi. Brawa. Cudowni byli też wilki. I na koniec ogromniaste pająki. W imieniu dzieci, dyrekcji oraz kadry Planety Przedszkolaka życzę Państwu dużo zdrowia, abyście jak najdłużej mogli obdarzać swoje wnuki miłością. Bądźcie dumni z ich osiągnięć oraz przekazujcie to, co piękne, ważne, mądre. Wszystkiego najlepszego.